No witam, witam. Napisał do mnie niedawno y, prywatną wiadomość y, Gixior Freestyle. Tak się, tak się, takim jest jego nick. No, bardzo sympatyczną prywatną wiadomość i bardzo budującą. Zobacz, co napisał. To ja oczywiście fragmenty tylko pokażę, nie będę przecież cytował wam całego listu od mojego widza. Postanowiłem do pana ponownie napisać, bo jakoś pogoda nie pozwala wyjść z domu, więc naszło mnie, żeby posiedzieć przed komputerem. Zastanawiałem się, czy pan sobie sam ustala różne tematy wcześniej, czy przychodzą one bardziej spontanicznie. Zauważyłem też jedną rzecz przez ten okres, jak śledzę pana kanał, mianowicie raczej skrywa pan swoją prywatność. Chodzi mi o to, że niby pan pokazał kiedyś swój pokój, niby opowiedział coś o bliskich i kilka historii, ale mimo wszystko odnoszę takie wrażenie. Zastanawiałem się, czy pan robi to świadomie, czy po prostu tak wyszło. Pytam, ponieważ właśnie takie fakty zapewne najbardziej interesują internautów, czyli właśnie to, jak pan mieszka, historię z pana życia i tak dalej. <laughs> No słuchaj, ja, to oczywiście tylko część tego listu, bardzo miły zresztą, bardzo ciepłe, ciepłe słowa, bardzo budujące, ale słuchaj, jak, jak śledzę, bo śledzę tą wojenkę między szogunem a tym chamem, Polish Analem, cham, cham straszny, no to wiesz, jak tam widzę tych, tych um, hejterów, ich, ich komentarze, to naprawdę odechciewa się tworzyć cokolwiek. I jak już mam temat, a nie daj Panie Boże, zajrzę albo do jednego, albo do drugiego i czytam tamtą dyskusję, no to wiesz, potąd mam tego YouTube'a, polskiego YouTube'a, straszne rzeczy. Chamstwo totalne. A Gixior Freestyle pyta, czy ja tematy wygrzebuję, czy, yy, czy to przychodzi samo. Słuchaj, tematów to ja mam, wiesz, potąd, potąd, dosłownie. Ja kiedyś byłem takim, no, dziennikarzem małego formatu, tu w Kielcach, i nauczyłem się temat znajdować na ulicy. Wystarczy wyjść gdziekolwiek, czy wejść i tam powinienem znaleźć materiał na dwa czy trzy różne tematy. I to się, to się do dzisiaj zostało. Także tematów mi nie brakuje, natomiast brakuje mi tego, co kiedyś mówiłem, tej odwagi, stanięcia przed kamerą i gadania. Wiesz, ja mam, ja mam no, te kłopoty z tą wymową i tego się boję. Czasami, czasami się boję nagrywać, bo no ukrywam to, trenuję, ćwiczę, ale nie zawsze mi to wychodzi.
A wracając na chwilkę jeszcze do, do prywatnej wiadomości Gixiora, Gixior Freestyle, taki jest jego nick, to w tej P W jest takie, jest takie zdanie. Zastanawiałem się, czy pan robi to świadomie, czy po prostu tak wyszło. On pytał o to, czy ja temat, czy ja unikam prywatnych, prywatnych spraw, prywatnego życiorysu w opowiadaniu. No, p, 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 tak, unikam specjalnie. Wiesz, w moim wieku no, ma się już historię tak, tak mm, bogatą i tak obfitą, że czasami człowiek się wstydzi swoich własnych wydarzeń. Niekoniecznie, nie muszą to być wydarzenia oceniane przez innych negatywnie, ale zdarzyło się parę nieudanych życiory-, spraw w życiorysie i ja się tego, no staram się go nie pokazywać. A po drugie, jak mam przed tym chamstwem otwierać swoje serce i pokazywać gnojom coś tam, swoje miłości, swoje, swoje, swoje zawody, swoje trudności, swoje porażki, no to nie, to ja, ja tego nie pokażę. Było tak, że przez kilka lat prowadziłem swój, redagowałem, prowadziłem, pisałem, opracowywałem, publikowałem w internecie swój własny serwis informacyjny o polskich, motor, o polskich motorkach, o W S-kach, takie kiedyś pogardzane motorki, no dzisiaj to motorki już poszukiwane, ale był taki czas, może mi nie wierzysz, ale motocyklista czy biker na W S C nie był w kraju wpuszczany na zloty motocyklowe. Mówiono wynocha, to są motocykle, nie W S-ki. No tak, pogardzano, nawet mówiono o tych motorach tak właśnie o, yy, brzydko wieśka, że niby ze wsi, że niby wsiowa, że niby do dupy niepodobna. Potem tak się złożyło, że musiałem przestać, przestać, zarzuciłem ten, ten serwis, zmęczył mnie, już zapuściłem go i potem zamknąłem, zlikwidowałem, ale w necie ciągle krążą materiały i zdjęcia z, te, z tego serwisu. Nie tak dawno znalazłem gdzieś tam w takim serwisie, który archiwizuje niektóre stare sprawy, stare, stare serwisy, na portal, nie polski, nie wiem, chyba w U S A. Znalazłem swoje zdjęcia z takiego cyklu, który u mnie w serwisie nazywał się Weekend w mojej stajence. Zobacz te zdjęcia. Ot na przykład takie zdjęcie. Tu stoję przed, przed garażem, w którym, no właśnie, w którym stały, e, tam stało kiedyś chyba siedem moich, moich motorków, z tego ze trzy, ze cztery, no w pudłach, w skrzyniach, ale na kołach stały trzy, tak jak tu na tym, na tym zdjęciu. Ta po prawej M Z sto pięćdziesiąt, no taka panienka, którą lubiałem jeździć na przemian z moim łobuzem kobuzem. Dwa motory bardzo podobne, jeśli chodzi o moc i mm, parametry techniczne, ale o zupełnie krańcowym innym, i krańcowie, krańcowo innym, innym sposobie jazdy. Panienka bardzo miękka, delikatna, pełna elegancji, a łobuz, no właśnie taki łobuz, zadziorny, potwornie ostry, trudny w utrzymaniu, w ryzach, no ale jak pojeździłem trochę moim kobuzem, łobuzem, tydzień czy dwa, to potem pomarzyłem, żeby pojechać, pojeździć troszeczkę moją M Z-ką. I z kolei M Z-ka, jak już była za elegancka, za piękna, za miękka, za płynna, to pomarzyło, człowiekowi się zamarzyło siąść na łobuza. A tam w tle to pomarańczowe to no, motorek chyba najładniejsza z W S ek, kobuz. W S K M dwadzieścia jeden W dwa, y, kobuz, y, dudek, nie kobuz, co ja gadam, duduś, duduś po prostu. Motorek robiony wtedy na modłę amerykańską, bardzo modną. Zauważ, taki czoperowaty. No nie był to chopper dosłownie, bo, no, no bo nie był, ale było to utrzymane w konwencji y, choppera. A tu na tym zdjęciu, no siedzę właśnie na Dudusiu, a w tył, a w tle stoją tam na tej ścianie, na, na tle tej zielonej ściany stoją dwa moje motorki, którymi no, Duduś rzadko był używany. Dudusia do końca nie mogłem, nie mogłem jakoś tak doprowadzić do, do pełnej kondycji. Tamte dwa były dyspozycyjne w każdej chwili, chociaż łobuz sprawiał dosyć spore kłopoty. M Z-ka odpalała codziennie, a, a kobuz, no jak mu się, jak mu się mm, uwidziało. No powiedziałem, że łobuz był taki, miał, miał humory, humorzasty. M Z-ka raczej odpalała codziennie. I tu do zdjęcia chciałem właśnie pochwalić się i dzisiaj. Mówię dzisiaj, w tym sensie um, sprzed lat. Zobacz, tu jest data dwa tysiące szósty rok, czyli siedem lat temu, akurat w czerwcu, w czerwcu minie, czyli, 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 czyli końcówka tego mojego serwisu, bo serwis już nie istnieje ze cztery lata, trzy cztery lata. Tak, i po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna nie mogłem M Z-ki odpalić, chociaż miałem ochotę z M Z-ką wybrać się w moje góry świętokrzyskie. Mm. Nie dało się, ni cholery. No i moja duma mego garażu, Duduś, z tym, że tu ciągle jeszcze rozgrzewany, jak mówię, a tu, no właśnie to koło, przy którym urwało mi się mocowanie, takie gniazdo linki przedniego hamulca. No bez tego nie mogłem, znaczy mogłem jechać, bo bałem się, bo W S K w zasadzie, no tak się utarło mówić, że W S K ma hamulce, ale to były raczej spowalniacze jazdy. W S K nie miała hamulca, a w, w ruchu miejskim mm-mm, to była tragedia. Bez hamulca przedniego w ruchu miejskim nie dało się W S K pojechać.
No i jeszcze kilka zdjęć mojego Dudusia przed garażem. No tak wyglądał w takiej krasie, no do zdjęcia. Mówię, w tej chwili on tu był chyba, on tu jeszcze chyba nie jeździł, a może już jeździł, nie pamiętam. Zobacz jego kierownicę, zobacz jego lusterka i zobacz też specyficzną kanapę. Ta tylna część była ruchoma, można ją było postawić prawie pionowo. Wtedy było to oparcie, jechało się Dudusiem prawie bez trzymania kierownicy. Ale można też było opuścić i było to drugie siedzisko i był też jeszcze trzeci wariant. Jak się odkręciło tam cztery małe śruby, blachowkręty czy wkręty, to z tej, z tej ramki pod, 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 pod siedzeniem był przepiękny tylny bagażnik na cały ten majdan turystyczny. A kierunkowskazy widzisz? No i zobacz chromowane błotniki. W ogóle, no lusterek to już ci nawet nie, nie mówię. Piękne, nie? Piękny motorek. No, dopiero jak zdjąłem bak, to zauważyłem, że mój Duduś ma pewną chorobę, takie dziwne, mogłem tego szukać do usranej śmierci. Zaczął tam pękać taki uchwyt y, mocujący cewkę zapłonową do ramy, czyli, a przecież y, obudowa cewki to był biegun ujemny. I ten kontakt z ramą, z masą motorku, raz był, raz nie było, raz go nie było. Dopiero jak bak zdjąłem, nie wiem, coś tam robiłem pod bakiem, trzeba było dla wygody zdjąć bak, zauważyłem, że ta cewka huśta się na kablu. Wisi, bo wisi, jak dotknie do ramy gdzieś tam, do gołej ramy, do obitej, to jest iskra, jak nie ma, no to w kratkę. Zrobiłem uchwyt, ale tam, tą starą, tą starą część, tą blachę zatrzymałem tu z boku, przy, przywiązałem drutem, żeby w wolnej chwili kiedyś zapchać motor do mechanika, do spawacza, żeby mi przyspawał to oryginalny, ten oryginalny uchwyt. Tak jak tu na tym zdjęciu widzisz w opisie tego, tego zdjęcia. Duduś miał oryginalny prostownik, jeszcze z gazeli, ale bardzo już archi, archaiczna, archaiczna konstrukcja. Pod wpływem drgań, tlenu i wilgoci ten, ten prostownik już szlag dawno trafił i on tak działał jak chciał, w kratkę. Raz ładował akumulator, raz nie, raz, raz odwrotnie, wyładowywał. No. Kupiłem potem, a gdzieś zauważyłem w sklepie, że można kupić chińszczyznę, co prawda, ale gotowy nowy mostek, hmm, jak się nazywa? Mostek Greca. Gotowy prostownik, trwały, taki właśnie do potrzeb motocyklowych. No, ja wiem, że nie oryginalny, ale lepiej mieć nieoryginalny i jeździć, niż mieć oryginał i oglądać go w garażu, przecierać z kurzu. Motor wszak służy do jeżdżenia, nie do wycierania kurzu.
A ponieważ ładowanie w tym W S C raczej, raczej było i jest kiepściuteńkie, to wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić coś, żeby ten motor zużywał jak najmniej prądu. Największym, największą, największą, największą moc zabierały światła i tu się już nic nie dało zmienić, ale dużo też prądu zabierały kierunkowskazy i światło stopu. Dlatego dobrze by było zastosować tutaj coś, co pobiera prądu jak najmniej, a wówczas pokazały się już w handlu całkiem mocne, całkiem ym, dobre diody świecące. I na tych diodach świecących próbowałem zrobić kierunkowskazy. No szczerze mówiąc, to one były trochę nielegalne, ponieważ no, <laughs> no były nielegalne i tyle. A tu na tym zdjęciu, zobacz, udało mi się wpasować nowy zamiast gaźnika w tym silniku. No gaźnik to był polski silnik wzorowany na angielskim Amalu, całkiem niezły, dopóki był nowy, ale z czasem jak się zużył, to po pierwsze ciągle przeciekał, przepełniał się, przelewał się. No i ta mieszanka, którą, którą wytwarzał, mieszanka paliwa i powietrza, nie była tak dobra jak w czeskim gaźniku Jikowie. I co dziwne, ten gaźnik czeski doskonale pasował, dawał się budować do silnika wiatru. Ja tu budowałem go właśnie. Natomiast zamiast oryginal, oryginalnej puszki tłumiącej szumy powietrza, filtr powietrza, filtr powietrza, zastosowałem filtr powietrza od malucha, który także świetnie się nadawał. Drobne przeróbki, ale pasowało. Jeszcze jedna ciekawostka z mojego łobuza, kobuza. Kobu Dudek, nie pamiętam, czy też miał, chyba też miał. Miał na baku taką nakładkę udającą mm, skórę, pasek z czarnej skóry. Oczywiście imitacja skóry, bo w tanim motorze musiały być tanie materiały. I w tej imitacji, w tym pasku z tej czarnej skóry w pośrodku baku, tak biegnący wzdłuż, wzdłuż osi motorku, był wytłoczony rysunek jakiegoś, no wówczas się mówiło, zamku. Długo, długo dyskutowaliśmy, cóż to za zamek i wreszcie ktoś tam wpadł na zdjęcie bramy krakowskiej w Lublinie. I wyobraź sobie, że ta brama krakowska idealnie pasowała do tego rysunku zamku tłoczonego na tym pasku. To nie zamek, a brama krakowska w Lublinie. Pytasz, dlaczego Lublin na W S C? Przecież W S K była produkowana w Świdniku, a Świdnik to jest miasteczko tuż, tuż na granicy Lublina. To tak jak Chęciny i Kielce. Jak ktoś mm, się wstydzi i mówi, że jest z Chęcin, to mówi, że jest z Kielc. No bo dojeżdża do Chęcin autobusem miejskim, ale jest z Kielc.
A na koniec jeszcze zdjęcie mojego łobuza. No tak on wyglądał, no nie, nie, nie w pełnej krasie. Kiedyś ten łobuz bywał jeszcze, jeszcze piękniejszy. No też był czas, że to była moja chluba. Jak jechałem gdzieś tym moim łobuzem do Bodzentyna na przykład, albo gdzieś do małych miasteczek, jak stawałem w rynku, robiłem to często, to chłopaki udawałem, że nie widzę, ale z daleka patrzyłem, oceniałem zegarkiem w ręku, jak szybko zbierze się wokół tego motorku, motorka grupa lokalnych chłopaków i kiedy zaczną dotykać i, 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 i cmokać, och, ach, a wyglądał bardzo ładnie, zawsze był czyściuteńki, piękne chromy na felgach, na kołach. Jeszcze z tyłu miał taki kuferek, który potem jeździł w mojej em zetce i dwa boczne kufry. Jeden, jeden z tych kufer, kufrów mi się rozleciał, upadł mi motorek na prawą stronę, stał już na nóżkach, nie wiem dlaczego, nie wiem, upadł i kuferek się strzaskał, a niesymetryczne kufry w, w, w motocyklu, no to najgorszy z możliwych wariantów. Zdjąłem więc obydwa kuferki i potem już jeździł tylko z tym tylnym kuferkiem, ale jak miał te trzy kufry, wierz mi, no rasowy motocykl, jeszcze kierunkowskazy, one działały. Tak, mój łobuz. Pff, tak. No, tyle wspomnień sprzed lat. Yy, sobota w moim garażu. Roboty zawsze miałem potąd przy tych motorkach, ale ja to lubiałem. Ja byłem motocyklistą raczej garażowym. Uwielbiałem dłubać, uwielbiałem roboty inżynierskie, modernizację. Natomiast jeździć, no też, też lubiałem, ale już to w tle. Do zobaczyska.